Cześć, Martiwar z tej strony. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Macie dzień wolny, zostajecie w domu, możecie się wyspać, możecie sobie poczytać, pooglądać, porobić cokolwiek. No i przede wszystkim macie okazję, żeby pograć. A no właśnie. Ale nagle się okazuje, że nie ma prądu w mieszkaniu. No i co teraz robić? Jak żyć, kiedy pod ręką nie ma akurat handhelda, a w mieszkaniu brakuje prądu? Cóż, jest jeszcze jedno wyjście z takiej sytuacji. Otóż można zabrać ze sobą to i wyjść na zewnątrz. Do cywilizacji.
I dlatego właśnie jestem na plaży, chociaż nie, momencik.
Puf.
O, od razu lepiej. A zatem kontynuując, skoro jestem już zupełnym przypadkiem na plaży, no to sprawdzę sobie, z tej okazji, że nie mam prądu w mieszkaniu, czy na tablecie będę mógł pograć w coś sensownie.
Od dawna mówi się, że tablety nadają się do oglądania filmów czy prac czysto biurowych, ale żeby do grania? Przecież to niewygodne sterowanie, mała moc obliczeniowa i tym podobne i tak dalej, etc. Czy na tabletach jednak naprawdę da się grać i czy mogą one konkurować z konsolami przenośnymi? Postanowiłem to sprawdzić, a do testu wybrałem zupełnie różne gry. Tak czysto mobilne, jak i te, które przywędrowały na tablety z PC-tu. Na pierwszy ogień wybrałem grę Badland. Jest to produkcja małego fińskiego studia Frogmind, która, sądząc po ocenach, zachwyciła już użytkowników mobilnych urządzeń. Rozgrywka jest niezwykle prosta. Musimy przeprowadzić małego kosmatego zwierzaka, prawie takiego jak ja, przez usłany pułapkami poziom. Natkniemy się przy tym na piły, wielkie koła zębate, a także na spadające kamienie. Po drodze możemy zbierać także innych puchatych współtowarzyszy. Jednak nie radzimy się do nich specjalnie przywiązywać. Część z nich nie dotrze z nami do końca planszy. Badland jest grą o prostej mechanice, ale niesamowicie wciągającą. Można w nią grać zarówno siedząc na kanapie w domu, jak i leżąc na leżaku na plaży. Rayman Fiesta Run to jedna z najbardziej kolorowych, najładniejszych gier, jakie ujrzały światło dzienne na mobilnych sprzętach. Co do samej rozgrywki, podobnie jak w poprzedniej odsłonie, czyli Jungle Run, tutaj również przejmujemy kontrolę nad jednym z bohaterów znanych z serii Rayman i prujemy przed siebie, omijając przeszkody i zbierając po drodze lumy. Gra wymaga dosyć sporo skupienia, jednak można ją odpalić zarówno podczas przerwy na toaletę, w autobusie, leżąc na plaży tak jak ja, czy chociażby w ramach relaksu w drodze na kolonoskopię, dla przykładu.
Powiem Wam tak, brak prądu w mieszkaniu ma czasem swoje zalety. Pochodziłem sobie dzisiaj po mieście, byłem na plaży, no prawie. I teraz wylądowałem w parku, na tej uroczej ławeczce, w okolicznościach Bardzo przyjemnych jesiennych, Złota Polska Jesień. I ani razu praktycznie nie rozstawałem się z grami. I to wbrew pozorom wcale nie takimi złymi grami.
Kolejna pozycja, w którą miałem okazję zagrać, to jednocześnie największe dla mnie zaskoczenie, czyli Lara Croft Go. Elementy rozgrywki z pewnością znane są tutaj graczom, którzy mieli do czynienia z Hitmanem Go. Edycja z Larą w roli głównej to gra logiczna z elementami gry turowej, w której musimy dotrzeć z punktu A do punktu B, poruszając się po ustalonych z góry ścieżkach. Musimy również omijać różne przeszkody czy zbierać przedmioty. Plusem Lara Croft Go jest to, że nie trzeba się tu śpieszyć. Gra jest bardzo przystępna i idealna do rozruszania szarych komórek. Nie mogłem się także powstrzymać przed zagraniem w hit ostatnich miesięcy, czyli Fallout Shelter. Początkowo Bethesda zapowiadała grę jako zapychacz czasu przed pojawieniem się Fallouta 4. Tytuł ten jednak bardzo szybko zyskał rzeszę fanów. Wpływ na to z pewnością miał bardzo korzystny model free-to-play. Grę pobiera się za darmo, choć tu i ówdzie można natknąć się na mikrotransakcje. Odnośnie samej rozgrywki to wcielamy się w zarządcę własnej krypty. Naszym zadaniem jest utrzymanie schronu w dobrym stanie i dbanie o szczęście jego mieszkańców. I w tym właśnie celu budujemy różnorakie pomieszczenia. Każdy pokój ma jakąś funkcję w grze. Jedne dostarczają nam elektryczności, drugie jedzenia. Do każdego z pomieszczeń przypisujemy mieszkańców. Ważne jest to, żeby dbać też o ich szczęście. Rozgrywka w Fallout Shelter, przynajmniej do pewnego momentu, jest bardzo wciągająco, angażująca, no i przede wszystkim mikrotransakcje nie psują zabawy.
Ok, pograłem sobie w kilka przyjemnych, przymilnych gierek w okolicznościach plażowych, no ale czas wytoczyć potężne działa. Jestem teraz na terenie uniwersytetu, a zatem i gry muszą być adekwatne. Sprawdzę, czy będą jakieś tytuły wymagające przede wszystkim intelektu.
A chodzi oczywiście o Mortal Kombat X. No bo czego się spodziewaliście? Sposobu rozgrywki nie trzeba chyba przybliżać żadnemu szanującemu się fanowi gier. Ponownie wybieramy tutaj zawodnika, planszę i wrzucamy się w wir mordobicia przemieszanego z lejącą się wszędzie juchą. I to jest jedyna gra, której zdecydowanie nie polecamy na wycieczki autobusem czy pociągiem. Powód? Gra wymaga od nas szybkich ruchów palcem po ekranie, a znając ścisk w środkach komunikacji publicznej, z pewnością udałoby się nam przypadkiem zrobić komuś niezłe fatality. No i na koniec gwóźdź programu, który nawiedził mój tablet z majestatycznym stukotem swoich racic, czyli obecnie najbardziej chyba pokręcony symulator, jaki ujrzał światło dzienne. Chodzi oczywiście o symulator kozy od szwedzkiego studia Coffee Stain. Rozgrywka jest tu dużo bardziej absurdalna niż sam tytuł. W grze przejmujemy kontrolę nad, uwaga, uwaga, kozą, która okazuje się być niezłym narzędziem destrukcji. Parzysto-kopytnym stworzeniem z piekła rodem rozwalamy wszystko na swojej drodze. Z pomocą przychodzi nam język kozy, który służy nam jako chwytak dla siekier, młotków i innych narzędzi masowej zagłady. Czy da się w to grać wśród ludzi? Odpowiedź brzmi: jak najbardziej! Ostrzegamy jednak przed dziwnymi spojrzeniami i zachowaniami ludzi przechodzących obok.
Jak widać, dzień absolutnie do straconych nie należał, nawet pomimo faktu, że nie miałem akurat dostępu do konsoli, ani pech chciał, że także do handhelda. Ale mimo wszystko dało się pograć na tablecie i powiem Wam, że niektóre z tych tytułów, które przedstawiłem, które dane mi było pograć w trakcie mojego wyjścia na zewnątrz, były całkiem fajne. Po prostu. Miło spędzało się przy tym czas, miło się siedziało, nawet pomimo pewnych niedogodności, jeżeli chodzi o sterowanie, które powiedzmy momentami dało się wybaczyć, to frajda jednak była całkiem w porządku. Zatem jeżeli jesteście naprawdę w krytycznych sytuacjach i nie macie możliwości pogrania na konsoli czy na handheldzie, to jest dobry pomysł, żeby wyjść na zewnątrz i w końcu wykorzystać tablet do czegoś innego niż przeglądanie internetu i sprawdzanie poczty. No i oczywiście czekam na Wasze propozycje. Co jeszcze mógłbym pograć sobie na tablecie, bo podejrzewam, że takie wypady będę organizował częściej, póki tylko pogoda będzie dopisywać. Podrzućcie w komentarzach jakieś propozycje gier, które można zagrać na tablecie. I to wszystko z mojej strony. W wolny dzień pograłem sobie, mimo że nie miałem prądu w mieszkaniu, to jednak jakimś sposobem zastąpiłem sobie rozgrywkę gamingową, korzystając z tego urządzonka. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zapraszam do kolejnych materiałów na gram.pl. Trzymajcie się, cześć!